W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Święta Rito, wzorowa siostra Augustynianko, czcimy Cię za Twoje oddanie męce Chrystusa. Chociaż Twoje wczesne życie było pełne rozczarowań, frustracji i nieustannych tragedii, nigdy nie utraciłaś wiary i zaufania do Boga. Dlatego jesteś patronką rzeczy niemożliwych, a także naszą inspiracją i orędowniczką w rozpaczliwych okolicznościach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, na ziemi, tak jak w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, na ziemi, tak jak w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Święta Patronko potrzebujących, Święta Rito, tak pokorna, czysta i cierpliwa, której błagania z Twoim boskim oblubieńcem są nieodparte, wyjednaj mi u Twego ukrzyżowanego Chrystusa moją prośbę, bądź dla mnie łaskawa dla większej chwały Bożej. A obiecuję Cię czcić i śpiewać Twoje chwały na wieki. O chwalebna Święta Rito, która cudownie uczestniczyłaś w bolesnej męce naszego Pana Jezusa Chrystusa, wyjednaj mi łaskę znoszenia z rezygnacją trudów tego życia i chroni mnie we wszystkich moich potrzebach. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.